Dzień dobry, kochani. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do wysłuchania wiersza pod tytułem Dzień Taty. Bohaterami naszego wiersza będą mała Ania, jej brat Krzysiu oraz ich mama. To zaczynamy. Dziś dzień taty, mówi mama. Czy pomysły jakieś macie? Nie wypada, abym sama wyprawiała święto tacie. Krzyś uśmiecha się do mamy. Mamy z Anią świetne plany. Po śniadaniu na trzepaku będzie popis akrobatów. Potem wyścig rowerami. My niestety go przegramy. Dla zwycięzcy są nagrody, choćby Ani pokaz mody. No i zanim tata zaśnie, poczytamy tacie baśnie. Krzyś i Ania są szczęśliwi. To się dzisiaj tatuś zdziwi. Tylko mama zamyślona, trochę smutna, jak nie ona. Wreszcie wzdycha głośno na to. Też bym chciała dziś być tatą. Koniec.